Mamy Mercedesa zrobionego, skończonego w końcu. Projekt robiony na dwie raty, tak to nazwijmy, ale tych projektów było tutaj kilka pomysłów. No i chyba udało się wybrać najładniejszy. Zwykłe lampy w wersji USA, całkowicie przebudowane. W tej chwili mamy zrobione full LEDy z tego. Mamy zamontowane projektory biledowe, mamy listwy LED do jazdy dziennej, mamy nawet LEDowe kierunkowskazy. Już Wam pokazuję co nieco. Coś mi się może uda pokazać. Czyli tak tutaj mamy taki moduł do jazdy dziennej. Mamy projektor biledowy, o mocne białe światło. Odpalimy tego jeszcze. Odpalimy, a jakże. Coś ciekawego jeszcze pokażę. Bo to jest ciekawe, co się dzieje po włączeniu kierunkowskazu.